Program Profesjonalni Kierowcy to sposób na ekspresowe zdobycie doświadczenia dla młodych posiadaczy kategorii C plus E. Przez te kilka dni, które spędzą z naszymi instruktorami, panowie mogą nauczyć się, jak bezpiecznie i ekonomicznie prowadzić ciężarówki, jak przygotować pojazd do drogi, jak zabezpieczyć ładunek, poznają przepisy z czasu ruchu pracy kierowców. Każdego roku szacujemy, że około 30 tysięcy kierowców powinno podejmować tą pracę, żeby zapełnić lukę pokoleniową.
Zorganizowaliśmy szkolenie profesjonalnych kierowców. Ci kierowcy mają szkolenie na placu manewrowym, czyli tutaj jest cofanie 40-tonowym zestawem na lewo i na lewe lusterko też i na prawe. Szkolenie z jazdy ekonomicznej, bezpiecznej i defensywnej i też wyjechanie tutaj na trasę S8.
Nie miałem jeszcze w ogóle do czynienia z takim kalibrem ciężarówek i naprawdę praktyka dużo, dużo tutaj przede wszystkim dała wyobrażenia na temat, jakie to jest ciężkie, jakie to jest duże, jak to się zachowuje. Było to dość wymagające, no bo każdy doświadczony kierowca wie, że cofanie na prawe lustro to nie jest nic łatwego, ale tutaj w większości naprawdę szło bardzo, bardzo dobrze. I tutaj no, sama elita młodych kierowców, którzy na pewno chcą to robić i robią to przede wszystkim, bo lubią. Nie? O to chodzi.